Ale trudno, no. To jest Dark Souls. <laughs> Umieramy po to, by żyć. I zróbmy to w końcu, widzowie. I zróbmy to. Pokonajmy go. Albo nie. Strasznie przy ścianie podchodzi. Za często. Kurwa mać. O, udało się. W końcu. Teraz się nie udało. Dobra. Uciekł. Kurwa! Znowu. A, miałem uciekać inno, z, z innej strony. I chyba to jest dobry sposób. Tak, to jest dobry sposób, widzowie. Chociaż teraz zły sposób. Dobra, widzowie. Prawie go mamy. Prawie go mamy. O, teraz nie udało się. Dobra. Źle. Błąd. Estus.
Mamy go! Mamy go, widzowie! Jest! <laughs> Mamy dusz, duszę Sir Alona. Udało się. Mamy go! Mamy go! <laughs> Ubity! Mocny był, powiem wam, naprawdę, kurde, szybki. Ale zauważyłem jego właśnie, kurde, piętę achillesową. Nie z prawej, nie z lewej strony robić uniki, tylko z prawej. I słuchajcie, naprawdę, kurde, poszło, udało się, nie? Także dzięki serdecznie, widzowie. Szacunek. Dzięki wam naprawdę, kurde, ten kanał, kurde, rośnie w siłę i tak dalej. Dzięki serdecznie. A wróćmy jeszcze, słuchajcie, do Majuli. Na spokojnie. Czy coś tu jeszcze do zabrania jest? Chyba nie. Ale pięknie to wygląda. Zobaczcie, jaki ray tracing. Kurna. Widzicie to? Jak to ładnie wygląda? Nie, patrzcie, jest dalej przejście jakieś. Piękny widok, chwalmy słońce. Mamy tron. Klin kuźni. <laughs> Co tym razem? Gdzie nas przerzuci? A, tutaj nas przerzuciło. No dobra, widzowie, wracamy do Majuli. Ogarnięte mamy D L C. Wszystkie, słuchajcie, udało się. Chciałem wam powiedzieć naprawdę, że y, doceniam wasze wsparcie psychiczne i w ogóle, kurde, łapeczki, nawet, kurde, wsparcie y, pieniężne, jak donaty, naprawdę, kurde, żeby kanał rósł siłę. Ja będę kupować gierki, słuchajcie, specjalnie dla was, będę ogrywał to, co tam będziecie chcieli, także naprawdę dla was to robię, nie dla siebie, dla siebie mógłbym sobie grać. Doceniam wszystkich naprawdę, którzy wspierali mnie w Dark Souls dwa. Dzięki serdeczne, pozdrawiam wszystkich i do następnego zagrajmy. Trzymajcie się, widzowie, dzięki, dzięki jeszcze raz serdeczne i pozdrawiam.